Witam ponownie, jesteśmy po spotkaniu Ogniwo z Progresem. Ze mną Michał Guca. Cześć Michał.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Michał, 0-3 porażka, no brakło chyba zawodników dzisiaj na zmianę, co?
Tak, zgadza się. Zdecydowanie Progres tutaj kondycją wygrał z nami. No można było to zobaczyć, ile mieli zmienników. My mieliśmy jednego, także tutaj kondycja właśnie odegrała moim zdaniem główną rolę. No staraliśmy się robić co mogliśmy, no ale tutaj Progres jest górą. Zagrali lepszy mecz, zasłużyli, tak uważam, moim zdaniem tutaj lepiej zagrali w tym meczu. Mieliśmy do końca szansę na mistrza. Graliśmy cały sezon równy z równym tutaj z niepatologicznymi. Oni stracili punkty przed chwilą właśnie z krakowską piłką. Mieliśmy nadzieję, że do końca tutaj powalczymy o mistrza, no ale nie udało się. No ale zasłużone zwycięstwo tutaj dla drużyny Progresu. No wydaje mi się, że głowa do góry, powinniśmy myśleć pozytywnie. Przed sezonem nie wiem, czy którykolwiek tutaj z moich kolegów wierzył w to, że my jesteśmy w stanie awansować. Udało nam się, także myślę, że w przyszłym sezonie może uda nam się odegrać, może przed niepatologicznymi, może wtedy wygramy mecz i może w wyższej lidze uda nam się zdobyć z nimi więcej punktów.
Michał, a nie uważasz, że brakło też dzisiaj skuteczności i troszeczkę zimnej, chłodnej głowy pod bramką rywala, bo sytuację stwarzaliście, walczyliście naprawdę walecznie, biegaliście, dużo, dużo biegaliście, akcje były. Były akcje strzeleckie, tylko brakowało, nie wiem, wykończenia. Jak ty to widziałeś?
Tak, zgadza się. Mieliśmy bardzo dużo sytuacji, no brakowało wykończenia. Naprawdę też super, super występ bramkarza rywali, także no też jestem pod wrażeniem jego występu. Tak, no zdecydowanie skuteczność zawiodła, ale to też nie był zdecydowanie nasz mecz. Jesteśmy w stanie zagrać odrobinę lepiej.
A jak powiedz mi, ocenisz sezon, no bo jednak awans jest, no z drugiego miejsca, bo z drugiego, ale awans jest, no czyli co? Czyli jest super.
Tak, oczywiście awans to jest to był nasz cel, udało nam się to zrobić, także jesteśmy z tego dumni, ale no nie będziemy ukrywać, że no niedosyt jednak jest. Mieliśmy do końca szansę na mistrzostwo, ale głowa do góry i myślę, że w przyszłym sezonie może uda nam się wygrać mistrza. <laughs>
Ale powiedz mi szczerze, wierzyłeś w to, że niepatologiczni przegrają swój mecz? Wierzyliście w to, że...
Tak, wierzyliśmy. Zawsze w tym sezonie tyle razy udało nam się wracać z jakichś trudnych sytuacji i wierzyć do końca. Na przykład w meczu z Fingołem wygraliśmy 6-4, mimo tego, że przegrywaliśmy chyba trzema bramkami albo dwiema. Udało nam się wygrać, także walczymy do końca. Tym razem się nie udało, ale no mieliśmy po prostu niesamowitą szansę.
A powiedz mi, czego mogę wam życzyć na sam koniec przed już no, ligą wyżej, przed wakacjami?
Żebyśmy cały czas starali się nie zmieniać, żebyśmy cały czas trenowali ciężko i coraz bardziej poprawiali nasze zgranie i optymizm. <laughs>
Okej, dziękuję ci serdecznie, dzięki za dzisiaj, wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.